Moja naprawdę bardzo byłaby duża taka jakby zachęta, aby my też dobrze do tego się przyszykowali. Bo przypuszczam, że, bo miejmy na uwadze, że egzamin z języka polskiego, jeżeli on już będzie zmieniony, to na pewno i treść, i forma może coś się zmienić. I jeżeli to będzie na przykład rozszerzony, jestem prawie pewna, że na przykład egzamin może być szykowany poprzez Centrum Egzaminacyjne w Warszawie. Także czy my będziemy do tego przyszykowani, bo ta współpraca to nie jest coś nowego, na przykład pomiędzy Centrum Egzaminacyjnym Litwy i Polski. Już dawno jest umowa, dawno ta współpraca trwa i naprawdę może być, że ten egzamin będzie może nieco trudniejszy, nieco trzeba będzie poważnie do tego dojść. Także ja myślę, że samy no już czas, aby my naprawdę w szkołach poważnie do tego podeszli, że ten egzamin z języka polskiego może, że trzeba do tego poważnie podejść. I także my mamy nadzieję, że ten egzamin z języka polskiego dużo co nam rozwiąże ten status samego języka polskiego, jakość języka polskiego.